Ile płacę?
Tysiąc lirów. Co z tobą?
Patrz, patrz, biały dym! Wybrali!
Jaki biały? Jest ciemny.
Mówię ci, biały!
Był biały. <laughs> Mówię ci, że nie.
Był biały.
Co myślisz? Ten dym jest chyba taki trochę białawy?
Weź się do roboty. Wybrali. Szybciej, chodź!
Ale właśnie przyszedł towar.
Zostaw towar! Mamy nowego papieża!